No, to musicie puszować. To jest taka krótka wstawka o policjantach, to jest świeża. Wczoraj gdzie tam w Krakowie puszował ten policjanci gnoje. No musicie się też przygotować intelektualnie na takie rozmowy z tymi połami, bo oni dopóki jest PiS u władzy, to dopóki oni będą się słuchać Morawieckiego i Niedzielskiego, więc na razie nic się nie zmienia. Bierzecie na przykład takiego screena z tych ich, jak to się mówi, pajacowych akcji, przynajmniej ja tak robię, bo innego sposobu nie dam. Znaczy nie dam, nie znam, w sensie ja tak robię, jak ja widzę wtedy akcje z gliniarzami, nie? I wrzucam to mi z powrotem na inteligencję, bo to wiadomo, że to robi ta krakowska policja, czyli z Małopolski, te załgane świniasy. Tylko musicie się uczyć tak inteligentnie obsługiwać informacji, bo to jest wszystko teraz jest wojna na inteligencję, nie? Nie z pałami, dlatego że dopóki jest PiS u władzy, dopóki są ci kurna te Żydzi, żydomasoneria właściwie, bo tego niczym innym tego pisiorstwa nie mogę nazwać, to dopóki, jak to się mówi, te świnie będą zaczepiać zwykłych ludzi. No i tu musicie im to napisać. Wprost, co nie myślicie. Znowu załgane świnie z pseudopolicji atakują działaczy społecznych, zakłamane, skorumpowane, mędy obesrane. Tak im trzeba mówić, to wtedy szybciej im, jak to się mówi, coś do mózgu dochodzi, bo inaczej się nie da z nimi. Znowu załgane świnie z pseudopolicji atakują działaczy społecznych, zakłamane, skorumpowane mędy obesrane z krakowskiej świniarni pseudopolicyjnej, tak im to piszcie, że to są świnie, a później dajcie im coś, jak to się mówi, na przemyślenie. Czyli na przykład jakieś inne przestępstwa, które się dzieją cały czas, czyli A, masoneria, 5G, czyli elektrosmog, 5G, GMO, chemtrails, co tam jeszcze można im wrzucić? Ustawka 4447, ale tego nie rozumieją. Żydzi, Mossad, ustawka 1066 i brak odszkodowań.
Za powikłania. Powikłania to są to takie z bieżących spraw. Powikłania, jak to się mówi, powikłania poszczepienne. Tyle, nie? No możecie jeszcze dorzucić jakieś inne rzeczy, które się cały czas dzieją na terytorium Polski, czyli ale musicie to mówić wprost do tym gliniarzom, że to są załgane świnie i atakują działaczy społecznych, którzy walczą o, jak to się mówi, o prawa konstytucyjne czy jakiekolwiek inne, bo to musicie to im to mówić, że ta pani to jest głupia kretynka, pierdolona debilka, a nie policjantka, a jej kolega to jest kurwa głupi świniarz, <clears throat> pojebany dyskoman, załgany, a z prawdziwych tych, jak to się mówi, inne sprawy w kraju musicie im przytoczyć, nie? Czyli takie przestępstwa, o których wiecie, nie? Że te świnie, czyli z policji, czy tam z prokurator nie chcą walczyć z prawdziwymi przestępcami, tylko atakują, <clears throat> jak to się mówi, działaczy zwyczajnych, uczciwych, społecznych i tyle. Oczywiście nie możecie się dać zastraszyć, bo tak jak mówię, dopóki są te rzeczy tutaj takie w Polsce, no właściwie dopóki jesteśmy w Unii Europejskiej, dopóki PiS jest u władzy, to są jeszcze inne, jeszcze zadłużenie publiczne, jeszcze jest RSO, chaos legislacyjny, brak stanu alarmowego, ale absolutnie nie dawajcie tym dowodom osobistym. Nie możecie, jak już idziecie na akcję, to absolutnie nie bierzcie żadnych dowodów osobistych. <laughs> Musicie utrudniać pracę tym <laughs> świniakom. Grzegorz Braun nie ma racji w tym, że Grzegorz Braun mówi, <laughs> żeby dowody osobiste. Nie, z prokuratorą. Do prokuratury, adwokatów niech przyślą. Jak już świnie z policji słyszą, że trzeba papierkową robotę robić, czyli adwokatów wzywać i ewentualnie prawników, no to już w tym momencie nie chcą rozmawiać i spierdalają, bo wiedzą, że są załgane, jak to się mówi, głupie prosiaki i tak trzeba niestety mówić do tych gnojów z policji, bo inaczej się nie da, bo po dobroci się nie da z nimi. Trzeba mówić do nich policyjnym językiem, czyli my ja jako hakerzy z Anonymous to używamy po prostu ich metod. Słuchajcie, głupie pały, kiedyś odpierdolicie od działaczy społecznych, a wejdziecie sobie na tą główną stronę policji, czyli policja, główna strona, jak to się mówi, i się zajmiecie kurwa waszymi kurwa sprawami. Na głównej stronie oficjalnej policji jest kurwa z 200 niezapanych kurwa gwałcicieli i ze 100 kurwa niewyjaśnionych przestępstw, proszę. O policji kurwa. Słuchajcie, głupie pizdoliny z policji. Zajmijcie wy się kurwa Komenda Główna Policji z Krakowa i z Warszawa kurwa uaktualnieniem kurwa własnej pierdolonej strony internetowej.
Jak to się mówi, a przestańcie kurwa naszych działaczy kurwa prześladować, czy to w Krakowie, czy w Warszawie, czy w Poznaniu, bo my z hakerami i z działaczami kreujemy kurwa konkretne strajki przeciwko kurwa polityczne zwyczajne sprawy. Pożądamy, by PiS poszedł do jebanej dymisji, bo pisiory to są kurwy i trzymają masonerię, kurwa, i chaos legislacyjny. A wy cipy z policji, bo tak to was trzeba mówić, bo nie umiecie kurwa myśleć logicznie, was trzeba wyzywać kurwa po rozum do głowy, to może wtedy wam coś dojdzie kurwa do rozumu, pierdolone tumany, jeżeli obejrzycie ten. Co jest na waszej kurwa głównej stronie statystyki? Spierdolone są, od 3 lat nie uzupełniliście strony internetowej, głupie cipy, głupie kurwy, głupie szmaty, głupie debile, głupie, jak to się mówi, najgorsze ścierwo, kurwa, wstyd i hańbę przynosicie nam, narodowi. A macie czas na to, żeby kurwa po Krakowie biegać, w maskach kurwa, jak to się mówi, od masonerii kurwa, chuj wie skąd, na korona żydowirusa, pierdolone tumany, załgane tchórzliwe świnie. Ale kurwa, jak są poważne sprawy, że kurwa od 3 lub 4 lat kurwa nie walczycie z żadną poważną przestępczością, pierdolicie, że wzrosła kurwa wykrywalność przestępców, jak to się mówi, ale kurwa przez 3 lata nic żeście nie zrobili. A co w 2019 i 2020? Nic kurwa, nic. Bida kurwa, jak to się mówi, i popierdoleni jesteście. Proszę kurwa statystykę zaktualizować, a nie kurwa pierdolicie się, kurwa po prostu wkurwiacie działaczy społecznych, którzy, jak to się mówi, próbujecie z nas zrobić kryminałów, a z prawdziwym kryminałem nie umiecie walczyć. Proszę, co to jest kurwa statystyka zaginieni? Gdzie jeszcze kurwa jakąś, jak to się mówi? Nie wiem. Statystyka kurwa zaginieni. Statystyka zaginieni. Ludzie kurwa giną. Znikają kurwa po prostu w podpowietrze i nie zrobiliście statystyki z osób zaginionych za ostatnie 3 lata. 2018, 2019, 2020. Ile kurwa ludzi zginęło? Wypierdalać głupie pały do kurwa poważnej policyjnej roboty, jebane kurwa nieroby, psiarnia bezmózgowa, pasożyty kurwa społeczne, bo tak was trzeba nazywać, nie policją polską, tylko kurwa pasożyty społeczne pierdolone. Zajmijcie się kurwa szukaniem przestępców, nie wiem, szukaniem kurwa złodziei, nie wiem, wyjaśnijcie kurwa seryjnego samobójcę, weźcie się kurwa za jakąś broń, kurwa może ludziom rozdajcie do samoobrony, a nie kurwa chodzicie za naszymi działaczami w krzywych ryjach, kurwa mędy, kurwa głupie, stumaniałe, zdebilałe, skretyniałe, spierdolone na mózg i nam po prostu kurwa hakerom i działaczom przeszkadzacie.
Kiedy to kurwa zrozumiecie, o co nam chodzi? Pierdolone tumany. Oto kurwa, że dopóki są te trzy rzeczy nagle, jak to się mówi, niewyjaśnione przez pana Zbyszka Ziobro, bo wiadomo, że Ziobro to jest kurwa popierdolony tuman, to kurwa nie zrozumiecie tego jako głupie pały. To są kurwa przestępstwa masońskie, mają być kurwa zlikwidowane. Za to jest odpowiedzialny rząd PiSu, czyli kurwa popierdolony Andrzej Duda, Żydobunta. Czego jeszcze kurwa nie rozumiecie, głupie pały? Masonerię trzeba wypierdolić, technologię 5G elektrosmog wyjaśnić, GMO glifosat, geoinżynierię chemistrals, ustawkę 447 kurwa jakieś uroszczenia pseudożydowskie, Żydów i Mossad prosimy wyprosić, jak to się mówi, jak najdalej kurwa z Polski, bo to są kurwa masoni, spierdoleni faszyści, naziści, kurwa żydowscy, coś kurwa popierdoleni psychopaci, kurwa manipulują prezydentem, manipulują premierem, tym się kurwa proszę zainteresować, głupie pały. Czemu jest kurwa za dużo masonów wokół kurwa premiera czy prezydenta, kurwa? Czyli inwigilacja kurwa obcych służb kurwa w Polsce. Gdzie jest to wasze zjebane ABW kurwa głupie cipska? Ustawa 1066, jakieś kurwa uroszczenia, obce wojska, obce służby kurwa na terytorium Polski. A tu kurwa pizdoliny kurwa z policji dzieciaków się kurwa czepiają 15-letnich kurwa działaczy naszych społecznych. Bo wy chuje ze świniarskiej policji nie umiecie się kurwa niczym pożytecznym zająć w kraju. Kurwa, 123 lata niewoli, Adolf Hitler, Stalin, kurwa, Wołyń, kurwa, wrogowie ze wschodu, z zachodu, kurwa, od Rosji i tak dalej, a te kurwa głupie pizdoliny z policji, kurwa, książek nie umieją czytać nawet. Kurwa, popierdoleni dyskomani, nie da się z wami inaczej. Proszę i odszkodowania za powikłania poszczepienne. Proszę się zainteresować wszystkimi, kurwa, powikłaniami poszczepiennymi w Polsce i dlaczego, kurwa, Skarb Państwa czy jacyś skorumpowani ministrowie zdrowia nie chcą tych odszkodowań, kurwa, załatwić. Bo by, kurwa, doszło do tego, że jacyś psychopaci, kurwa, lewe szczepionki ciągle sprowadzają na terytorium Polski i, kurwa, robią pseudoreżim sanitarny, czyli, kurwa, mafia pierdolona farmaceutyczna. Mafia, kurwa, farmaceutyczna i, kurwa, przekupuje, kurwa, normalnie korumpuje ministrów i premierów. Zwyczajna, kurwa, korupcja jest XXI wieku. Za to, kurwa, książkę o Hitlerze, o Mengele se przeczytajcie, to zrozumiecie, że połowę, kurwa, fleczerów nazistowskich czy, kurwa, komunistycznych to są, kurwa, psychopaci, kurwa, nikt ich nigdy nie rozliczył za nic, kurwa, ani za Norymbergę, ani za aborcję, ani za inne rzeczy. Kurwa, pierdolone, kurwa, głupie pały, nic nie umieją, kurwa, zrobić, za poważną robotę nie umieją się w kraju wziąć, a naszych działaczy prześladują. Wypierdalać, kurwa, po prostu. Po prostu wypierdalać od działaczy.
Co za kurwa głupie świnie, kurwa. Banda kretynów, kurwa. No macie kurwa statystyki nieuzupełnione, kurwa. 3 lata jesteście w plecy, kurwa, o poważną policyjną robotę. Nikt kurwa nie wyjaśnia, kurwa, ludzi poginionych. Chuj wie, czy kurwa ile tysięcy osób zginęło, zaginęło w Polsce, a wy dalej kurwa za dzieciakami z kamerką się, jak to się mówi, uganiacie. A wypierdalać wreszcie od naszych działaczy, od hakerów, kurwa, od youtuberów, kurwa, od dziennikarzy śledczych, tylko kurwa do własnych statystyk zapatrzyć. Głupie kurwa pały, głupie kurwa pały. Banda kurwa kretynów i jełopów bez mózgu, tak się do nich trzeba odzywać. Jełopy kurwa, debile, tumani, idioci kurwa, bezmózgowe kurwa, puste czerepy.